Dzień dobry wszystkim Państwu, z tej strony Uczelniana Rada Samorządu Studentów. Witamy na naszej krótkiej konferencji prasowej na temat Juwenalii ANS 2025 w Nowym Sączu. Przed Państwem moje nazwisko Mikołaj Kulak, po mojej lewej stronie siedzi pierwszy wiceprzewodniczący Wiktor Madziar oraz nasz rzecznik prasowy Krystian Krajewski. Chcielibyśmy pokrótce przedstawić mieszkańcom Nowego Sącza i okolic, jak będą wyglądały najbliższe 3 dni weekendu majowego, 16-18 maja w miejscowości Nowy Sącz, co się będzie działo na Juwenaliach Sądeckich, co się będzie działo w mieście.
Czyli na pierwszy dzień naszych juwenaliów, tak jak w tamtym roku, rozpoczynamy na sportowo i w piątek zaczynamy od godziny 9 i już wtedy zaczynają się pierwsze dyscypliny sportowe na naszym turnieju ANS Cup, w którym mamy no, dyscypliny podobne jak w tamtym roku. Dodaliśmy tylko jeszcze dyscyplinę szachową. No i zaczynamy z samego rana, najpierw dyscypliny drużynowe, potem indywidualne. Rozgrywki potrwają od rana do godziny 17. Ostatnią dyscypliną będzie bieg, a na zakończenie całych takich rozgrywek sportowych zakończymy to meczem przyjaźni z wykładowcami, będziemy grać w siatkówkę. No i potem meczu przenosimy się na nasz kampus, na zewnątrz, gdzie odbędzie się zlot samochodowy od godziny 19, na którym no, pokażemy ciekawe samochody.
Tak jak wspomniał Wiktor Madziar, zlot startuje o godzinie 19 na naszym kampusie. Już mamy potwierdzenie kilkudziesięciu aut, są to i auta zabytkowe, i auta luksusowe. Oprócz tego chcieliśmy też zaangażować studentów w ten zlot, więc przez naszego Instagrama URS ANSNS mogli zgłaszać kandydatury swoich aut, które podlegały akceptacji i wejściówce, że tak się wysłowię, na ten zlot. Na samym zlocie zaplanowane są też występy artystyczne, będą to tańce, ale zachowamy to jako niespodziankę, tą wiadomość, kto konkretnie wystąpi, więc te osoby, które przyjdą na zlot albo będą śledzić relacje medialne, to jak najbardziej się wtedy dowiedzą. Oprócz tego mamy bardzo ciekawe konkurencje. Będzie również konkurs samochodowy, będą oprócz tego konkursy na nagrody czy też wręczane vouchery, a wszystko uświetli muzyka i efekty specjalne. Natomiast już po samym zlocie, który zakończy się około godziny 21, zapraszamy wszystkich studentów do przejścia w górę z Wólek, czyli w stronę centrum miasta, gdzie w klubie La Roca odbędzie się impreza, będzie w stylu latino oraz oczywiście nasza dobrze znana piwnica, gdzie studenci będą mogli Zabawić się w postaci karaoke. Na wstępie też chcę zaznaczyć, że wszystkie punkty juwenaliowe oprócz klubów są całkowicie darmowe, nie obowiązują też zapisy, więc jak najbardziej każdy mieszkaniec może przyjść nieraz takiego przysłowiowego marszu.
Szanowni Państwo, data 17 maja, sobota. Rozpoczniemy z przytupem koncertowym od godziny 17 na dobrze nam znanej Starej Sandecji, gdzie wystąpią gwiazdy lokalne i możemy też powiedzieć gwiazda ogólnopolska. Zaczniemy o godzinie 17 występem zespołu Syndrom, o godzinie 18 zespół Chaos Clinic, a o godzinie 19 nasz zespół uczelniany Art and Sound, który w tamtym roku zadebiutował na rynku, tak nazwijmy, nowosądeckim, nie tylko. Ostatnio wystąpił ten zespół w konkursie przygotowanym przez Sądeczanina w Młodych Talentach. Zajęliśmy drugie miejsce i dzięki temu możemy jakby tym miejscem pochwalić się przed całym miastem, zagrać covery znane i nie tylko, zagrać autorską piosenkę zespołu również. Zachęcamy bardzo serdecznie na godzinę 19 przybywać wszystkim mieszkańcom na godzinę 17 na każdy z koncertów, ponieważ jest to wydarzenie dla całego Sącza, jest to, jak już Krystian wspomniał, wstęp wolny. Każdy może skorzystać, posłuchać dobrej muzyki. Będą przygotowane stoiska gastronomiczne, także dla każdego po trochu coś się znajdzie. A o godzinie 20:30 zapraszamy na koncert Gwiazdy Wieczoru. Gwiazda Smolasty zagra dla nas koncercik z hitami dobrze znanymi z różnych radiostacji, nie tylko, z internetu. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Scena i cała Stara Sandecja jest dostępna dla mieszkańców, dla studentów, dla maturzystów. Wszystkich Was serdecznie zapraszamy, bo no będzie gruba impreza i mam nadzieję, że będziecie bardzo dobrze wspominać ten nasz czas.
Jeszcze nawet dodam coś do soboty. Na koncercie, a raczej przed koncertem Smolastego będziemy mieć bardzo fajny konkurs, który odbywa się na naszym Instagramie i dzięki partnerstwu ZWS Cars pewna osoba otrzyma w losowaniu voucher na jednodniowe wypożyczenie Porsche Boxstera, więc na pewno to uświetni naszą koncertową zabawę. A po samym koncercie zapraszamy na 21:30, czy jeśli oczywiście Smolasty zagra troszeczkę dłużej, bo wiadomo, że zdarzają się czasem delikatne przeciągnięcia, to troszeczkę później, ale zapraszamy na imprezy klubowe. Będą to 3 kluby tym razem, czyli będzie dobrze znana La Roca, wspominana już Piwnica, ale oprócz tego dołączy Reset. Jeśli chodzi o niedzielę, tak jak w tamtym roku kończymy ją spokojnie. To jest już czas troszeczkę, żeby przejść, może nie już całkiem do codzienności, ale żeby stonować emocje, zawrzeć jakieś relacje. Będzie to grill. Będzie to grill, który odbędzie się na kampusie Wydziału Kultury Fizycznej i Nauk o Bezpieczeństwie. Więc zaproszeni też są wszyscy mieszkańcy. Na miejscu będzie można jak najbardziej nabywać sobie różne smakołyki, posiedzieć ze sobą, zabawić się, więc serdecznie Państwa na to zapraszamy.